Świat szaleje, szaleje. Szalony łucznik chodził po spokojnym norweskim miasteczku i zabijał ludzi. Za chwilę postaram się połączyć z Jarkiem Soboniem, a wy w międzyczasie zobaczcie czołówkę programu. To dzisiaj łączymy się w ten chyba smutny dzień z Jarosławem Sobon z Norwegii. Halo? Cześć.
Halo, cześć. Cześć wszystkim.
Trudno mi chyba powiedzieć dzień dobry. Czy ten dzień jest dobry w Norwegii?
Raczej nie, bo dzień jest pod wrażeniem smutku i jak takiej żałoby. Niestety to się zdarzenie, co się zdarzyło wczoraj w Kongsberg, przytłoczyło dzisiejszy dzień. Był dzień radości, bo nowy rząd, ale niestety to zeszło na plan dalszy.
Tak, tak. No właśnie, to powiedzmy, co się stało, ponieważ mamy dosyć sprzeczne informacje. Wiemy tylko, że podobno nie żyje 5 osób, tak?
Tak, po prostu to był obywatel duński, no, mówią oficjalnie, a czego norweska policja raczej stara się uniknąć, powiedzieć, jaki jest obywatel to jest, który przeszedł na islamizm kilka lat temu i był znany policji z radykalnego postępowania. Od 20 roku ma zakaz spotykania się ze swoją rodziną, bo straszył kogoś, że zabije. Nie wiadomo, jakie były przyczyny, jakie motywy i co nim kierowało. To, co jest wiadomo, że był sam, zastrzelił 5 osób, 4 kobiety, mężczyznę w wieku od 50 do 70 lat. Ranił 2 osoby, w tym policjanta. Używał łuku i strzał. Policja znalazła inną broń przy nim, tak samo, która może była używana, na razie policja cicho siedzi, nie mówi, czy była używana, czy nie była używana broń, ale miał więcej broni.
No właśnie, ty mieszkasz dosyć daleko od tego miejsca, czyli jesteś bezpieczny. To już jakby taki drugi w tej dekadzie może, ale w każdym razie po Breiviku kompletnie bezsensowny atak na cywilów, tak?
No tak, tylko że Breivik to miał swój cel, że on był przeciw islamizmowi, ale dlaczego strzelał do dzieci i to dzieci norweskich, to jest wielkie pytanie. A ten strzelał do osób starszych. I też nie wiadomo, jaki był motyw, bo żadnego motywu nie przedstawia, współpracuje z policją, odpowiada na każde pytania, ale nie ma żadnego motywu.
No właśnie. Mhm.
Czy to było załamanie psychiczne, czy to był, no to trudno powiedzieć.
A czy Norwegia jest trochę sparaliżowana strachem? Ja wiem, że od wczoraj policja znowu zaczęła nosić broń przy sobie, bo tradycyjnie w Norwegii policjanci nie nosili broni. Czy czuje się ten strach na ulicach?
Znaczy tu w Stavanger nie czuję się strachu, czuję się bardziej takie przygnębienie, smutek, nie? Ale nie czuję się strachu. Po prostu po Breiviku już społeczeństwo powiedziało, że nie damy się zastraszyć. Nie wprowadzono żadnych radykalnych pociągnięć.
Mhm.
I to samo było w Szwecji, że po zamachu na Palmego nie wprowadzono żadnych radykalnych zmian. Po prostu społeczeństwa skandynawskie nie dają się zastraszyć kilku ludziom, którym coś się z mózgiem dzieje.
Mhm. A według twojej oceny, bo dzisiaj jest taki jakby dosyć ważny dzień dla Norwegii, po wielu latach prawica oddaje rządy lewicy. W sumie to się jeszcze <laughs> stało wczoraj, czyli za czasów rządów prawicy, ale problem będzie już rozwiązywał nowy minister spraw wewnętrznych, nowy rząd. Czy to ma twoim zdaniem jakieś tło polityczne? Czy to może być próba uderzenia w nowy rząd albo w stary?
No, znaczy w stary to raczej już nie, bo stary rząd to i tak wczoraj złożył rezygnację na ręce króla i tylko do czasu ukonstytuowania się nowego rządu prowadzi działalność, ale możliwe, bo to samo miał Breivik, że Breivik przeciwko Partii Pracy się swoje działanie postawił. To samo może być, że przeciwko nowemu rządowi. No. W tym nowym rządzie nie ma żadnych zmian w polityce w stosunku do inwandrów czy polityce mniejszości narodowych, więc dlatego nikt nie wie, jaki był motyw, jakie były podstawy działania.
A czy to rozpoczęło jakąś debatę, dało jakiś wiatr w żagle środowiskom takim ksenofobicznym, antyislamskim, antyemigranckim? Tak naprawdę facet był emigrantem, ale był biały, bo był Duńczykiem.
Znaczy tak, no powiedzmy sobie tak, że Duńczycy i Szwedzi nie są postrzegani, czy Skandynawowie jako imigranci, bo po prostu to jest wspólnota skandynawska przed Schengen, że to było w każdym kraju można było pojechać z numerem duńskim czy norweskim i takie samo ma się prawo od razu, nie? Także to jest tak rynek wewnętrzny od dawien dawna, ale nie zauważyłem, sprawdzałem strony ISIS, to takie zatrzymać islamizm w Norwegii, tam się nic nie wypowiadają, także mi się wydaje, że to wszystko spadło na wszystkich jak szok, jak coś, czego się nikt nie spodziewał. Bo porozmawiałem ze znajomymi, którzy powiedzieli, że no po Breiviku się nie spodziewali, że coś takiego się może w Norwegii stać.
No, na szczęście było na dużo mniejszą skalę.
Tak.
A powiedz mi, czy widać na mieście w Stavanger, które jest dosyć daleko, więcej policji, policję z bronią?
Nie.
Nie.
A czy policji jak było, to jest bardzo mało, są tylko tam, gdzie są potrzebni i ich nie widać, nie?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest jakby potrójnie szokujące, dlatego że Norwegia to taki bezpieczny, wydawało się, kraj. Ja jakby przygotowując się do rozmowy przeleciałem różne serwisy i tam na całym świecie gdzieś się mordują, ale numerem jeden jest ta Norwegia i te 5 osób, te 5 ofiar. Na twoje oko, co będzie dalej? Po prostu jest to wariat, czy jest to kwestia ataku terrorystycznego, bo tego nie zadeklarowano jeszcze.
Znaczy, no, policja prowadzi śledztwo czy to nie jest akt terrorystyczny, ale niestety, no może niestety, no, na razie z rozmowy z tym Duńczykiem oskarżonym nie wychodzi, że to był akt terrorystyczny. No, nie podaje żadnego motywu. Nie? Czytałem, że jakieś 15 minut temu byłem na stronach policyjnych i czytałem na nowo tego ich po konferencji prasowej, takiej mniejszej, że po prostu nie podaje żadnych motywów, nie? Po prostu jest zaszokowany tym, co się stało.
Czyli
To jest właśnie największym paradoksem, że to nie był atak nerwicy, no trudno powiedzieć.
czy ten człowiek leczył się psychiatrycznie, czy tylko był pod kontrolą ze względu na radykalizm islamski?
Nie, nie leczył się. Znaczy tego to nikt nie powie, czy się leczył, nie?
Mhm.
Żaden lekarz nie powie, ale z tego, co wychodzi, to nie był zarejestrowany w żadnej klinice psychiatrycznej. A Kongsberg jest miejscowością dosyć małą, przepiękną miejscowością jest. Jest ładna miejscowość, tak idylla w górach, ale to jest mała miejscowość, tam się prawie wszyscy znają. Dlatego był też znany policji tam.
Mhm. Mhm. Ja też słyszałem, że tam było dosyć dramatycznie, że on po zatrzymaniu jeszcze uciekł tej policji, dalej go ścigali, tak?
Znaczy to nie było tak, że policja dostała informację o godzinie 18:12, 13, że ktoś chodzi po mieście i strzela z łuku. To postanowił wysłać patrol, wysłano 3 patrole do złapania go, rozbrojenia. I jak go spotkano, to po godzinie 18:18 zniknął policji i wszystkie te ofiary, jakie powstały, to powstały po tym właśnie, jak patrol go spotkał, czy się wystraszył coś, że zaczął strzelać do ludzi. Bo tak strzelał, to pierwsze strzelanie to było tylko do drzwi, ścian. Jakie jest fajne zdjęcie, gdzie wbita jest strzała w mur. Ja zaraz ci to przepuszczę zdjęcie, żeby znajdę z powrotem. Bo to z tych informacji, jak człowiek ma robota, który szuka wszystko o tym, to jest tysiące. No. Będę musiał ci później przesłać ten zdjęcie, jak
Mhm.
Strzała wbita w mur i tak dalej. Więc to się stało po pierwszym kontakcie policji z nim, że zaczął strzelać do ludzi.
Mhm. Czyli tak naprawdę można przyjąć, że tym triggerem, tym powodem takim bezpośrednim wpadnięcia przez niego w szał było to, że próbowano go zatrzymać, tak?
Znaczy nie, próbowano go do niego z nim porozmawiać.
Aha.
O, dostałem teraz o godzinie 14 będzie zbadany przez psychiatrę, żeby sprawdzić, czy był
Poczytalny.
poczytalny.
Mhm. No nic, to bardzo smutne. Szczerze mówiąc, chciałem powiedzieć, że łączę się jakby w myślach z tymi ludźmi, którzy stracili bliskich, no i z Norwegią. Bardzo mi zaimponowało to, że nie dajecie się zastraszyć mimo czegoś takiego i co? I będziemy w kontakcie, jak coś się jeszcze wydarzy.
Tak, dziękuję za rozmowę.
Baby, I need to know if you are serious, serious about us. Yeah. Baby, your love is cold, but I don't feel the trust. Something's not adding up. What you been up to?